No, będziemy rozmawiać, proszę się nie przejmować. <laughs> Tylko się przygotuję o tym, jak on się nazywa, ten człowiek? Kornel. Kornel Ujejski, tak. Poeta zapomniany, przemilczany, a świetny. Tak, był świadkiem wydarzeń dziejowych, powstania krakowskiego, powstania listopadowego, powstania styczniowego i obserwatorem dziejów ojczystych. Bardzo ubolewał razem z narodem, co tu robić, jak dojść do niepodległości, na przykład z takimi chłopami jak Jakub Szela, który mordował szlachciców, i inni chłopi, co spalili 470 dworów szlacheckich i wymyślnie torturowali dziedziców, tak jak w czasie rzezi wołyńskiej. Cichosza. A człowiek pisał piękne utwory. Najpiękniejszy utwór do muzyki przyjaciela to chorał. Inaczej Z dymem pożarów.